Cześć, to znów ja, Śmiechu, a to jest taki informacyjny filmik, że na Orginie jak się zalogujecie już, to macie tutaj zakładkę sklep, darmowy gry, klikacie specjalny prezent i jest gra Wing Commander 3 za darmo, normalnie 12, no 13 zeta byście zapłacili, a teraz macie ją za darmo. Klikacie kup teraz.